Cześć, tu Michał, jestem DJ-em, a nie szafą grającą, zgodnie z napisem na koszulce. Możesz się frustrować, ponieważ ludzie bywają natrętni. Prowadzisz imprezy i przychodzą do ciebie, ustawiają się w kolejce, puść mi to, puść mi tamto, a włącz to, a włącz tamto, włącz coś szybszego, włącz coś lepszego, zmień to techno, albo puść disco polo. Jeśli spotykasz się z takimi sytuacjami na imprezie, a jestem pewien, że się spotykasz, bo tak to wygląda, że DJ jak prowadzi imprezę, to zawsze się trafi ktoś, kto uważa, że jest mądrzejszy od DJ-a i przyjdzie go pouczać lub zamawiać jakieś piosenki, lub też nie pouczać, a po prostu robi się koncert życzeń, czyli jak tak zwana szafa grająca. Każdy podchodzi, włączyć chce swoją ulubioną piosenkę, bo ona jest ulubiona dla niego, a nie koniecznie dla całej sali. Bo ty jako DJ, lider tej imprezy, taki przywódca, powinieneś wiedzieć, znaczy powinieneś i pewnie wiesz, zakładam, jeśli oglądasz mój kanał, co odtwarzać na imprezach, żeby ludzie się bawili. I jest impreza super, rozkręcony parkiet do czerwoności, ale zawsze się trafi jakaś jedna osoba, która przyjdzie i będzie chciała, żebyś coś tam puścił. No jak postępować w takich sytuacjach, żeby się nie frustrować i też nie rozbijać imprezy, ponieważ jeśli jest na parkiecie dana już euforia, emocje, które zbudowałeś sobie z publicznością, a także klimat muzyczny, który prezentujesz w danym momencie, to ludzie nie mają wyczucia i niekoniecznie, znaczy tym ludziom bawiącym się na imprezie wydaje się, że oni wiedzą lepiej od DJ-a, co teraz puścić, co teraz zagrać, no i chodzą. Niekiedy tak, że już alkohol jest nieco więcej wypity i ludzie zaczynają po prostu się wymądrzać, przychodzić, zamawiać piosenki, które niekoniecznie pasują do danego czasu na parkiecie i niekoniecznie się wpisują w twój program imprezy. No i jak postępować z takimi ludźmi? No wiadomo, trzeba też grzecznie, bo DJ to jest niejako taki mediator <laughs> w porozumieniu z imprezą, z publiką, a z tym, co masz w głowie, jaki masz scenariusz, jaki masz program, a może ustalenia z klientem. Jak postępować w takich sytuacjach, bo tego nie unikniesz. Uwierz mi, będziesz miał na każdej imprezie jakieś jedno zapytanie albo życzenie. Ludzie będą przychodzić. Będą przychodzić, niektórzy będą natrętni, będą co chwilę przychodzić, nawet zamawiać tą samą piosenkę, no bo tak to działa, no ja tego nie zmienię, ale mogę Ci podpowiedzieć, co zrobić w takiej sytuacji, żebyś nie cierpiał, żebyś się nie załamywał i żebyś też, no, przede wszystkim nie zamykał się w sobie i mówił, ale do bani zajęcie, bo tego nie unikniesz, ale możesz się na to przygotować. Jak się przygotować? Miej w zanadrzu zawsze kartkę z długopisem. Jak ktoś przychodzi do Ciebie i zaczyna swoje wywody, bo niektórzy przyjdą, powiedzą, wiesz, puść numer X i koniec tematu, ale niektórzy przychodzą, słuchaj, ja mam wujka, albo ja z wujkiem, byłem w orkiestrze, grałem jako DJ, grałem w Manieczkach, ja na Sunrise'ie i to aż po prostu nie chce się tego słuchać, to po pierwsze, a drugie, no zajmują twój czas. Ty potrzebujesz miksować muzykę, potrzebujesz prowadzić imprezę i jeszcze obsługiwać petentów. Jeśli są namolni, kartka, długopis, powiedz, ok, proszę zapisać, ja to rozpatrzę. Wtedy też masz czas, że ten człowiek sam tam coś sobie pisze. Poza tym ty później bierzesz w przerwie, na przykład jeśli robisz przerwę, czytasz, co tam jest napisane, te zamówienia muzyczne i decydujesz, czy to puścisz, czy też nie, no i ewentualnie kiedy. No bo ludzie jak zamawiają piosenkę, to oni chcą tu i teraz.
Puść mi tu, to i teraz. Ale oni nie biorą pod uwagę, że na przykład ten utwór, który teraz zamawiają w tym momencie, nie pasuje do imprezy, nie pasuje do danej sytuacji. Ale on chce tu i teraz, dlatego ty powiedz, zapisz proszę tutaj na kartce, ja to rozpatrzę podczas przerwy, ponieważ teraz mam już tutaj kolejkę utworów do odtworzenia, mam już program imprezy, który, no, ten utwór pański czy tam pani musi się wpisać w ten program, który już jest założony. No i wtedy ty zyskujesz trochę czasu, bo wtedy też petent jest spokojniejszy, myśli sobie, dobra, dobra, może później puści. A tak jak on ci wisi nad głową, mówi puść teraz, puść teraz, a ty mu tłumaczysz, że to niekoniecznie pasuje do danej sytuacji, to niekoniecznie pasuje teraz na parkiecie, bo ty masz wyczucie gustu, ty wiesz, co pasuje, co nie, ale ten człowiek niekoniecznie i może tego nie rozumieć. Zatem, żeby wszyscy byli zadowoleni, spisz tą jego na kartce, znaczy niech on napisze, niech ty nie trać na to czasu, bo ty masz teraz, ty potrzebujesz prowadzić imprezę i wtedy możesz rozpatrzyć jego życzenie muzyczne i wtedy ewentualnie wkomponować pomiędzy jakieś bloki muzyczne, a może będzie utwór idealny na początek bloku, a może idealny na zakończenie, a może będzie w ogóle wpasowywał się w jakiś blok muzyczny, który planujesz po północy, no to wtedy też rozpatrzysz i ewentualnie mówisz takiej osobie, że będzie, ale po północy. No ale wtedy on nie traci czasu, ale jeszcze jest taka jedna sytuacja z tym związana, że nie zawsze ludzie wiedzą, jaki to utwór i przychodzą i ci nucą, także nie zdziw się, że jak on powie, że ci nie zapisze tego tytułu, bo on nie wie, co to jest. On ci powie, że to jest ta piosenka, w której tam jedzie gościu na skuterze przez plażę. No i ty masz wiedzieć, tak? Jesteś DJ-em, ty masz wiedzieć, co to za utwór. No i bądź przygotowany też na takie sytuacje, że nie każdy nawet wie, co chce. Przychodzą, nucą, puść to, i dla niego ten jest utworem, wie jakim, ale ty bądź mądry DJ-u i się domyśl. Także też bądź przygotowany na takie sytuacje, że nie każdy, kto przychodzi do ciebie zamawiać piosenki, to wie koniecznie, co chce. Znaczy, on wie w swojej głowie, ale niekoniecznie może znać tytuł i wykonawcę. No i z takimi niestety musisz już podjąć trochę większą dyskusję, ale to takich sytuacji nie unikniesz, bądź na to przygotowany, nie denerwuj się, nie frustruj i miej zawsze w zanadrzu kartkę czystą z długopisem i po prostu proś, żeby ci zapisali swoje życzenia muzyczne, a później ty je rozpatrzysz lub nie. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.